Cześć, przyszedł jakąś godzinę temu bank energii pięć kilowatów, jak zawsze dobrze zapakowany. Mówię jak zawsze, bo to jest mój drugi bank od firmy Solution Energy Storage. Hmm. Znaczy, czy zapakowany dobrze, zaraz się okaże, bo będę otwierał, czy wszystko jest. No w każdym razie mm, paleta solidnie zrobiona. No i dobra, co mamy w środku? W środku zabezpieczona bateria gąbką, trzy śrubeczki. Nie wiem, do czego one są, zaraz się może okaże. Gąbka, przód, tył, boki, wszystko tak jak powinno być. I tutaj jeszcze instrukcje widać. Gdzieś powinny być przewody, są przewody. No i dobra. Są przewody, czyli tak jak powinno być. Ziemia, plus i minus i komunikacja. Dobra, ciekaw jestem, czy to jest zakuwany przewód, czy tylko... Mm, nie, za, jest. Jest zaciśnięty odpowiednio, ale czy on jest też lutowany? Nie, zaciśnięty, bo tutaj widzę, znaczy czuję pod, pod palcami, że jest dobrze zaciśnięty. No i dobra, wyciągam bank energii. pięć kilo jak najbardziej samemu można włożyć do szafy, ale dziesiątka to już dwie osoby są potrzebne. Ciężki magazyn, tak samo jak montujecie na ścianę, no to dwie osoby muszą być do takiej pracy. Wygląda tak samo jak w pierwszej wersji. Yy, wyprowadzenia takie same. Może troszeczkę był lepiej yy, zabezpieczony, czyli ta gąbka była grubsza. Yy, przewody tutaj były włożone luźno na yy, obok po prostu yy, banku, a w pierwszej wersji było to tak zrobione. Zobaczcie, jeszcze worek był na to nałożony i troszeczkę grubsza, grubsza gąbka, ale jak najbardziej polecam, bo powiem wam, że nawet nie ma jakiegoś draśnięcia, czyli starają się to jak najlepiej zrobić, te banki.
Dosyć późno mi dzisiaj przyjechał, także na razie zostawiam go w szafie. Jutro będę podpinać. No i co? Za jakiś czas następny, następny i aż tak pod sufit. Bardzo dobrze się spisuje do tej pory. <clears throat> Zresztą na podsumowanie jeszcze będzie czas. Najpierw podepnę. Yy. Ja mam skonfigurowane to z Growattem i w instrukcji jest opisane w zasadzie, jak ta konfiguracja powinna wyglądać. Tu Wam tylko pokażę jeszcze, jak są cele. Tu mamy cele, temperaturę, tu są komunikaty, a tu jest właśnie ustawianie, ustawienie komunikacji. No jeżeli teraz przejdziemy tymi strzałkami na cele, Enter, zobaczcie, jak te cele wyglądają. To jest bardzo przyzwoicie, wszystko jest tak, jak powinno być. To jest do czwartej celi, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, dwunasta i tu jest do szesnastej celi. Bardzo przyzwoicie to wygląda. Są y, akumulatory mm, równo, równe mają napięcia. Temperaturę wiadomo, że teraz garaż nie jest ogrzewany, będzie poniżej dziesięciu stopni. Aha, tu nie jest temperatura, przepraszam. Tu jest teraz, y, są parametry. Enter, temperaturę tu jest, tu jest temperatura poniżej dziesięciu stopni, osiem. Alarm się włącza gdzieś koło dwóch stopni. Ja miałem garaż otwarty, ale w zasadzie tutaj nigdy nie spadło poniżej pięciu stopni w garażu. No, przez to mam też powiadomienia na supli, jakby się coś działo, by była za niska temperatura. Zasada jest taka, że te akumulatory mogą, można je rozładowywać, ale ładować no, nie należy przy zbyt niskich temperaturach. Zabezpieczenie jest na B M S-ie i temperaturowe, i, i inne, bo dużo jest różnych zabezpieczeń.
O te alarmy. Mi się to jeszcze nigdy nie włączyło tutaj w tych akumulatorach. Ale zaraz Wam powiem, z czego się dowiedziałem od producenta. Ciekawego. Ten, te, te, te alarmy może zostawię, bo to można sobie przetłumaczyć. Przetłumaczyć sobie można. Teraz o konfiguracji. Konfiguracja, no ja to ustawiłem w, gro, w Growacie, też jest bardzo prosta. To nie jest jakiś tam skomplikowany, skomplikowany temat. I też jest rysunek podpięcia tych, jak spiąć te akumulatory ze sobą, ten bank energii. Nie wiem jak w przypadku innych akumulatorów, innych banków, ale tu Wam taką rzecz powiem, która, e, którą nigdzie nie znalazłem w, w internecie i na temat tego banku energii. E, musiałbym sobie wziąć telefon, e, jaki tu jest model balansera w środku B M S-a. Mm. Ale tak, pierwszy, pierwszy przewód ten jest do, to jest master, czyli to jest pierwszy akumulator, który, który kupiłem i on jest podpięty do, do falownika. Jeżeli ja bym odpiął ten przewód, u mnie to jest skonfigurowane na kanie, ten i ten jest tak samo na kanie skonfigurowany. O, tutaj właśnie można sobie wybrać, wybrać odpowiednią komunikację. Widzicie, kan jeden, kan dwa, R S osiem pięć i ten osiem pięć. Ja tutaj mam na jedynce mam Growatta wybranego. Na jedynce mam wybranego Growatta. Enter. O, widzicie? Growatta mam wybranego i tu też jest Growatt wybrany. Jeżeli ja bym odpiął tą komunikację kan od falownika, Nie mam tutaj w garażu, w pomieszczeniu gospodarczym nie mam prądu, bo, bo B M S wyłączy mi falownik. Stwierdzi, że jest jakaś awaria albo celi, albo jest za wysoka temperatura, albo za, za wysoki prąd. To, co Wam pokazywałem tu wcześniej, jeśli chodzi o alarmy. No są różnego typu alarmy, tak jak mówię. Duży pro-, duże napięcie, za niskie napięcie, mm, temperatura za niska, za wysoka. Tak dokładnie bym musiał Wam powiedzieć krok po kroku, który, albo przetłumaczyć, który alarm do, do czego jest. Ale to, tak jak mówię, mamy instrukcję, łatwo się, mm, łatwo się zapoznać z tą instrukcją, ale trudniej jest ustawić y, ten bank energii, który ma być master, który ma być slave. I tu są te tabelki. Też nie chcę Wam opisywać, które switche mają być do góry, które mają być na dół. Przykład, e, przykłady są podane w tym miejscu. To jest dla pierwszego, yy, dla pierwszego to są wszystkie na off. Dlatego jeżeli mamy tylko jeden bank energii, a dla drugiego i dla trzeciego to już są przykłady podane, yy, jak mają być te yy, switche poustawiane. Jak mają być ustawione, żeby była komunikacja taka, która powinna być. W Growacie ustawia się na, na baterię litową i tam komunikac-, i tam wstawiamy pro-, protokół pięćdziesiąt dwa. Jeżeli ktoś będzie miał problem, piszcie pod filmem lub tam się ze mną skontaktujcie, no to może Wam pomogę, jeśli chodzi o mm, komunikację baterii z, z falownikiem. I tu zacząłem mówić o tej wtyczce, o tej czarnej wtyczce na masterze przy kanie, którą wyciągnę, to nie mam zasilania, bo mm, falownik odłączy ten bank energii. Natomiast jeżeli tą wtyczkę wyciągnę, to się nic nie będzie działo. I myślałem na samym początku, że to jest błąd konfiguracji, coś tam u mnie się zadziało takiego, że to prawidłowo nie pracuje. Ale nie, to wszystko pra- prawidłowo pracuje, bo Wam powiem, jaka to jest zasada. Też dowiedziałem się od producenta bezpośrednio z Chin. Zasada jest taka, że jeżeli my mamy Podpięty tylko jeden magazyn energii. Ładujemy go prądem yy, na przykład pięćdziesiąt amperów. Czy rozładowujemy go. I podpinamy drugi magazyn energii, to ten prąd rozładowania i ładowania możemy zwiększyć. Łącząc te dwa przewody ze sobą, czyli R S cztery osiem pięć i to jest mm, tu w slave'ie to jest A, a tu jest B. Ten rysunek jest też w instrukcji ładnie narysowany. Ładnie to jest pokazane. Po prostu dwa B M S-y łączą się ze sobą i wtedy falownik widzi, że może większym prądem naładować te dwa banki energii i tak samo rozładowywać. Jeżeli by był ten, ta R J wyciągnięta, no to wiadomo, by był mniejszy prąd ładowania, tak jak dla jednego magazynu energii. Bo to wszystko by było, to wszystko jest ograniczone tam w środku mm, tranzystorami I G B T. Także taka jest zasada działania, to jest mm, pierwsza rzecz. Natomiast wszystkie inne komunikaty y, tak samo są przekazywane. Jeżeli ta tempera-, jeżeli tutaj by była wysoka temperatura, to też jest przekazywane do falownika właśnie za, po, za pośrednictwem tego patchcordu. Jeśli by się coś działo, to też potrafi ten balanser wyłączyć nam cały falownik. Jeśli by były jakieś krytyczne komunikaty właśnie z tego balansera, no to wyłącza nam falownik. I podobnie tutaj, jeżeli ja wyłączę go mu zasilanie, drugi też auto, z automatu się wyłącza właśnie poprzez tą komunikację. Ale jeśli ja odłączę mm, tą R J, no to tak jakby by pracował tylko jeden magazyn energii. Także tak to wygląda w tym, w tym magazynie. Pewnie w innych magazynach jest podobnie. Już nie będę tutaj Wam e, mówił o prawidłowym dokręceniu śrub, mm, odpowiednim momentem, zabezpieczeniem tego i tak dalej, i tak dalej. To są takie już rzeczy yy, które przy budowie czy przy montażu powinny być, yy, powinny każdy, każdy o tym wiedzieć. Tutaj są takie y, niuanse, że ten patchcord jest krótki y, i, i, i ja tutaj już dałem inny, bo oryginalny, gdzie ja mam w ogóle oryginalne te przewody? Jeszcze do końca nie zrobiłem porządku tutaj z tym magazynem, a już zabieram się za kolejne rzeczy, jak za, te, ten, za tą ładowarkę i ten busbar, który tu jest dwunastowoltowy. I też znalazłem śruby miedziane. Tu w tym worku śruby miedziane. Też rzadko się zdarza, by ktoś montował śruby miedziane. No ja takie śruby miedziane miałem. Ja to zastosuję właśnie do tego busbara. Z jednej strony plus, z drugiej strony minus, no ale to będzie na pewno film, jeśli chodzi o <clears throat> o to, co jest u mnie, o całej tej mojej instalacji off-gridowej. Co do akumulatoru jeszcze. Ciężki ten akumulator jest w zasadzie. Dwie osoby są potrzebne, by go zamontować na, na ścianę, jeśli byście wybrali ten model. Tu odpowiednio też potrzebna, potrzebne jest uziemienie. Jeszcze tych akumulatorów nie mam przykręconych, tego banku energii na odpowiednie tutaj śruby. To wszystko w trakcie. No w każdym bądź razie yy, sprawdza mi się do tej pory ten pierwszy bardzo dobrze, dlatego zakup jest tego drugiego. W przyszłości pewnie i trzeci, czwarty. Zresztą mam tutaj miejsca na tyle, że mogę poszaleć. Wszystko zależy od ceny. Jeśli Wam cena nie pasuje, budujcie sami magazyn energii. Jeśli nie macie czasu, nie macie wiedzy, kupcie sobie ten czy inny, patrzcie na cenę, patrzcie na, na firmy i włączcie myślenie. Niekoniecznie, niekoniecznie mm, kupujcie tak, bo wam ktoś pokazał w internecie, tylko słuchajcie takich ludzi albo sprawdzajcie dany sprzęt, a mi akurat ten dany sprzęt odpowiada i go przetestowałem, jestem z niego zadowolony. Tak samo jak z Growatta, chociaż na przykład jeśli chodzi o Growatta, to jest ciężki do ustawienia, ma parę takich niuansów, że też musiałem się zgłębić, pytać różnych ludzi. Cena mi odpowiadała i odpowiada mi też jego działanie, jego praca. No nie miałem tutaj problemów, jeśli chodzi o, o falownik. No i w zasadzie na dzisiaj to tyle, jeśli chodzi o, miało być o magazyn, miała być tylko sprawa magazynu energii. Dużo rzeczy też dowiecie się na mm, stronach producenta, ewentualnie w polskiej firmie, która właśnie mm, ma dystrybucję tych magazynów. Yy, Zapakowany dobrze, zabezpieczony dobrze, działa w zasadzie od uruchomienia bez żadnej obsługi. Dobra konfiguracja, dobrze wszystko pomontowane i skręcone, na pewno długi czas posłuży. I ja za niedługo na pewno jeszcze, jeszcze zastanawiam się, czy to następna piątka, ale chyba następna piątka albo może i dziesiątka będzie zamontowana tutaj w szafie. Albo od góry do dołu będą same piątki, nie? To też, też tak może być. Rozwiązane. <clears throat> Przez dwa miesiące nie mamy mm, jakby warunków, żeby pokazać ładowanie pełne, rozładowanie i mieć satysfakcję z tego naszego sprzętu. No po prostu dwa miesiące to jest tylko na utrzymanie mm, pomieszczenia tam, gdzie te magazyny są. No nie, nie czarujmy się i nie ma tutaj opowiadać jakiejś tam historii, że tylko offgrid, tylko offgrid. Przez dwa, trzy miesiące nie, nie będziecie mieć z tego korzyści żadnych, tak? Tylko tak jak mówię, na utrzymanie warsztatu, garażu, tak jak ja to użytkuję. I od tego magazynu energii przez te okres, ten okres zimowy nie obciążajcie go dużo, bo nie ma po prostu czym naładować ten magazyn energii.
Tak jak każda, każdy magazyn energii, dobrze, by, żeby był naładowany minimum pięćdziesiąt procent, by sobie pracował tak na luzie, tak? I nie był za mocno ładowany, za mocno rozładowywany. Znaczy ładowany nie ma być, nie ma, nie, nie, nie ma z czego, no chyba że z sieci energetycznej, ale to się wiąże, to jest w ogóle bez sensu, jeśli chodzi o okres zimowy. Rozładowywać go minimalnie, te dwa miesiące szybko miną i później dziesięć miesięcy jest zadowolenie i praktycznie możecie pracować w pełni off-gridowo. Także taka jest moja, yy, taki mój jest zamiar i tak to będę robić, że w zimowym czasie, a mam dziesięć kilowatów łącznie na dachu paneli, nie ma z tego za bardzo zadowolenia. Nie osz-, nie oszukujcie się, tutaj to nie ma jakichś... Yy, yy, jak kupicie teraz, a teraz jest dobrze kupić, wam powiem, bo są dobre ceny. Znowu na wiosnę będzie boom i tak samo jak z panelami było, że chociaż te ceny spana-, spadają, bo więcej jest produk-, firm, które produkują te, te magazyny i tak dalej, i tak dalej, ale to już kolejny, kolejny film, kolejna, yy, kolejny na pewno temat, nie, nie tylko przeze mnie poruszany, ale i przez innych youtuberów. Dobra, piszcie komentarze, co sądzicie o moim podejściu, o tych, o tych yy, bankach energii. Yy, wydaje mi się, że yy, dobry był zakup.